Pewnie największy stres już opadł i skoro słyszycie te słowa, to oznacza, że stoimy koło was jako mąż i żona. I od dziś zaczynamy naszą nową wspólną drogę. Zdajemy sobie sprawę, że droga ta może być różna, często wyboista, zawiła i czasem pod górkę. Ale jesteśmy pewni, że będziemy nią podążać razem.
Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, które wyraziłyby, jak bardzo jesteśmy wam wdzięczni za to, co dla nas zrobiliście przez całe nasze dotychczasowe życie. Byliście przy nas blisko, kiedy stawaliśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa, odnosiliśmy nasze sukcesy i porażki. Chcielibyśmy tym krótkim filmem wrócić do naszych przeżyć, wspomnień i podziękować wam za wszystko. Dziękujemy wam za dar życia, bezwarunkową miłość, trud włożony w nasze wychowanie, abyśmy wyrośli na wartościowych ludzi.
Mamo, to ty nosiłaś mnie pod sercem i związałaś nierozerwalną więzią miłości. Dziękuję, że pomimo, że czasem było ciężko, zawsze dbałaś o to, abym dobrze się czuła i miała szczęśliwe dzieciństwo. Pomogli ci w tym twoi rodzice, moja ukochana babcia Krysia, po której możemy jednogłośnie stwierdzić, że odziedziczyliśmy gen wrażliwości i płaczu. Cudowny dziadek Janek, który swoim ciepłem i elegancją był dla mnie jedną z ulubionych osób w czasach dzieciństwa. Mamo, dziękuję Ci za dbanie o moje wykształcenie i że zawsze czekał na mnie ciepły obiad po powrocie do domu. Wielokrotnie pokazałaś mi, co to znaczy być silną kobietą. Dziękuję, że zawsze byliśmy i mam nadzieję, że zawsze będziemy z moim rodzeństwem na pierwszym miejscu w Twoim życiu. Tato, jestem dumna, że jestem Twoją córką i choć Ty nie mówisz mi tego zbyt często, to wiem, że Ty jesteś dumny ze mnie i z tego, jaką osobą jestem. Wniosłeś w moje życie przede wszystkim godziny łaskotania, żarty, śmiech, coniedzielne spacery, na które zawsze czekałam z niecierpliwością. Najbardziej cenię w Tobie wytrwałość i silną wolę.
Dziękuję, że kolejny rok dajesz naszej rodzinie stabilizację i wnosisz do niej spokój. Przelałeś na mnie swoje poczucie humoru, radość z przebywania z ludźmi, miłość do zwierząt i zaszczepiłeś baciarską żyłkę. Swoimi cechami przypominasz mi twoją mamę, a moją najcudowniejszą babcię Kazię, mojego anioła, której tak bardzo mi brakuje. Dziękuję Ci za każdą pomoc i za zapewnienie mi warunków, aby osiągnąć obrane cele. Kochani rodzice, dziękuję Wam za to, że stworzyliście dla mnie dom. Dziękuję za Tomka i Łukasza, najlepszych braci na świecie. Bez nich moje dzieciństwo, jak i życie dorosłe nie byłoby tak ciekawe. Pokazaliście mi wielokrotnie, co oznacza być ze sobą na dobre i na złe. Pani Ulu i Panie Mietku, dziękuję za Adriana, którego cenię najbardziej za zaradność i odwagę.
Mamo, dziękuję Ci za troskę, którą mnie obdarzyłaś od pierwszych chwil mojego istnienia. Dziękuję za Twój spokój i opanowanie, tak potrzebne w naszym domu. Dziękuję, że zawsze, kiedy o coś Cię poproszę, starasz się mi pomóc. Dziękuję za szczęśliwe dzieciństwo, wspólne spacery, wycieczki małe i duże oraz za same dobre stylizacje. Dziękuję Tobie, że potrafię rysować, śpiewać i już wiem, jak zrobić pranie. Dziękuję Ci za każdą minutę wspólnych gier i wspólne spędzanie czasu. To Ty jednoczyłaś nas wszystkich razem i dajesz ciepło rodzinne, wsparcie i zaufanie. Tato, dzięki Tobie i Twojemu wychowaniu wiem, że zawsze sobie poradzę w życiu. Wychowałeś mnie na swój wzór na stanowczego i zaradnego człowieka. Dzięki Tobie kocham sport i wiem, że luzik jest najważniejszy. Dzięki, że nauczyłeś mnie wielu umiejętności i wiem, że jesteś ze mnie dumny, kiedy osiągam sukcesy. Kochani rodzice, dziękuję za moje rodzeństwo, Natalię, Wiktorię i Anię, dzięki którym zawsze coś się dzieje w naszym domu. A moje dzieciństwo bez nich byłoby nudne. Dziękuję za dom, całą rodzinę, przede wszystkim ukochane babcie, babcię Józię, babcię Anię oraz cudownych dziadków, dziadka Andrzeja, dziadka Jana. Dziękuję za otrzymane talenty i zapewnienie warunków do ich rozwijania. Pani Danusiu i Panie Jarku, dziękuję za Madziunię, od której ciągle uczę się ciepła i radości z małych rzeczy. Dziękujemy Wam.
Dziękujemy Wam.